Będziemy mieli team, ej, to będzie mocne, jak będziemy mieli taki team. Mamy taki team z takim wszyscy melee dojazd, nie? Może w tego pacana tak zagramy nawet. No jak idziemy na taki invade, to chyba Q wezmę, bo on i tak sukuje, to ja mógłbym podbić. Znaczy to nie będzie najbardziej ponętny mecz z mojej strony, zwłaszcza na laning phase'ie. Potem dopiero może się rozkręcimy. Dobra, czy ja tu warduję, żeby go nie scheezowali? I guess. On pewnie będzie chciał cheezować. No, biorę Q, nie? Mi się gra się ma. Ona mnie z auta atakuje, to szczerze ja się więcej wyleczę chyba niż z jego auta da, nie? O. Na bocie zadyma, ale on chyba wygrywa tym Olafem. No i zajebiście. Jak oni grają takim botem, to powinni się cały czas nawalać. Ja chyba CW wezmę. Ziomek podchodzi. To ja lecę. Ty, nami tu leci, what the fuck? A dla mnie to jest spoko, bo ja i tak się wyleczę zaraz z mojego Qska i wszystkich innych rzeczy i elegancko. Chyba tego z Q bierzemy. Bum. Myślałem, że to nami trochę tak troluje, ale wrócił do bota. Nie zamachnąłem się. Niech tam sobie trochę mnie poobija. Czekamy na następne Q. Dobra. O, jest tam jakaś walka. Dobra, zabili tam. Ściągam go. Oj, zabrakło zasięgu. Okej, tu jest jakaś wojna, zara. Ale żem zintował to. Oni tu jeszcze pierwsi zeszli. O Boże, my bad. Głupio już podszedłem. Nie trafiłem autosa, w sensie rzuciłem złego ziutka. Ale no, trochę gościu strollował, że się tam wyjebał. Nigdy tam umrzeć nie powinien. Dobra, zagram tak. A może dwa miecze? A, że ten autos nie wszedł? Lucky. Dobra, no gościu już coś tam, kurde, bije. Ja to musiałbym mu dropnąć little tempo. Kurde, długo to jest wystakowane. Nie wiem, co on zrobił. Bo on go tam zabija. No i zajebiście. I się cofam. No i dobra, Worf. Fagę, I guess, play fagę. No i gramy. Ale mój ludzik też dużo bije, nie? Jak mu wywaliłem, to w szoku. Gramy? No gramy nowym czempionem Zahenem. Mamy taki popierdolony team, samych melaków. Ale każdy z naszych melaków to jest taki typu melak, który mocno nakurwia, nie?
Dobra, ważne, żeby kanona wziąć. Gicik. I teraz biorę Qska i się leczymy powoli. On był w topside. Dobra. O. Nieściągnięty. Dobra, boom. Dobra, mnie trochę obije. No ale dobra, teraz już jest dobry spot do mnie do grania. Tu sobie pociągnę trochę. Teraz rzucamy parę Qsków, żeby się wyleczyć. Pyke tu leci. On jest teraz bez tego, więc raczej powinien być dead. I podrzut. Jeszcze w trakcie ruchu. Elegancko przerwany. Ziomeczek zdinajowany. No i zajebioza. Tam gdzieś się może włapał na rzece? Grają Drake'a? Byśmy to pusznęli. Dobra, gość jest tu. Może byśmy ich tu gdzieś przecięli, jakby chcieli wracać? Pa, dawaj tu. Rengara jeszcze gdzieś wyczaimy. Oni tu chcą grać. Ona Zirem będzie szedł w bota. Idziemy wtąd. No, gościu się wyjebał. Może trochę agresywnie z mojej strony. Kurde, ten creep, że żyje. Trochę niszczy wszystko. Możemy tam grać? O, może tu byśmy musieli tych, z Olafem. <clears throat> Dobra, biegnę tędy. Ale tu będzie dym. O! Dobra. Powoli do przodu. Ale tu Erka leci. Kurde, ale masakracja, nie? Ja PD, ale ich rozjebaliśmy. No było to trochę swagowe, nie? Ale jak zobaczyłem ten nasz team comp, to mimo że wyglądał taki typu trochę pod trolla i dissa, miałem taką nadzieję, że właśnie tak to będzie wyglądać, że będziemy ich cały czas dojeżdżać i taki mocny dojazd i dym solo kolejkowy i to odda, nie? Dobra, no idealnie byłoby wziąć tej plate, ale no chyba nie uda się. Padł sam, no ale dobra, niech będzie. Ja się cofam, miałem jeszcze całego Triforce'a, będę dużo bił. Nie tego, buta mi daj. W tej grze... Plated? Steel Crabsy? Nice, ma to. Dobra. Może gdzieś tam tu coś? Opa, on się obsrał. Możemy to kontestować teoretycznie. Ja bym jeszcze szybko mida przepuszował. Kurde, ale gostek dojazd dostał. <laughs> A tak losowo w sumie wyszło, ale on to mam besą dofollow-upował i tak to się gra. Oj, wyjebka. Dawaj, dawaj, chodź, chodź tu pajkiem. No i zajebiście. O! Tu możemy też wpierdalać. Jak go ściągniesz, to... Tak nie żyje. No dobra, no nie wyszło. No ale dobra. Tak czy siak, spoko dla nas. On tu cały czas jest.
No kurwo jebana, chodź tu. Olek, tu zabijamy. Ona flesza? Dobra. Chodź tu. Kurwa, jak ich wyjebałem! Ile mój ludzik bije obrażeń, co jest? I sam jestem w szoku, co właśnie zrobiłem. Nie, ten champion jest taki OP, nie? Dobra, Plated Steel Crabsy i Sundered Sky. Sundered Sky. No. Ale go wyłapał. Dymamy dalej. O, ty, oni go zabijają, zanim cokolwiek się tu dzieje. Oj, Kajsa. No ty już sobie nie pożyjesz. <laughs> Mamy taki team. Biegnę. Fighten Machen? Dobra, po prostu wezmę Karona. Bum, bum. Mam podrzut. Dobra, żyję. Cofnę się po prostu grzecznie i git. I tepuję tu, na plecy zara. I go. Napierdalando. Dobra, biegniemy. Czy ja go walnę? Dobra, dostał. Oj, nice. Zajebiście. Oni robią to, czego nie powinni robić, czyli się z nami biją. A mamy team, który chce się cały czas napierdalać. I oni nam to dają. No jest, nara. 1200. To cofka. Luźny hit za 400 w wieżę. <laughs> No trochę bije, nie? Znaczy tobie dodatkowe obrażenia w ten tower to jest popierdolone. Najbardziej pojebane jest w sumie to, że ile ja mam AD, nie? Mogę poczekać na te pancerniaki? Mogę. Czekajmy chwilę. Bo ja mam teraz 180 AD, ale jak będę miał 12 stacków, to mam z 400, nie? Jeszcze mam 20 penetracji za friko. Z kita mojego. Ten champion ma tak pojebane statystyki. Bo nie chodzi, że kit jest, bo on ma bardzo spokojny kit i bardzo luźny, ale no to ile masz statystyk po prostu, to jest trochę too much.
O! Jednak za wolno się daszuje. Dobra, głupie to było fest, ale nie wiem, czy on tak wszedł mocno. Bez sensu to zagrałem. Jakbym go nie zabił i bym mógł chyba tam jeszcze raz czy dwa go zaautoatakować, to bym miał pasywkę i bym przeżył. Oh my bad. No dobra, i teraz co ja bym kupował? Tytaniczną czy Steraka? Czy może coś innego? Sterak w sumie brzmi fine. Jakieś opinie odnośnie aktualnego itemu? Gostek tu rekoluje. Może mu przerwę? No. Jak nie masz hydry, to trochę się wave clearuje, ale tak czy siak jest jakieś tragiczne. Maw? A po co mi Maw? Tam jedynie kto bije jakieś obrażenia to Azir magiczny i to też nie jest takie na bombę, tylko overtime, więc to raczej bez znaczenia. W ogóle co on kupuje za dzikie itemy? Kupił Morello na mnie. O. Dobra, go Drake? Dajmy im wejść w nas, bo to jest ich plus, że oni mogą nas kajtować, jak dobrze zagrają, ale... Ej, ty, Rengar tu jest. Lol, a on go zabija, nie? Bijmy to. Ja bym się cofnął. Nie możemy im tak... O bo, dobra, Gwen se weszła i ich zabija solo, albo się wypierdala. O, zagram Steraka. Zobaczymy. No i tak jakoś... Myślałem, że to lepiej wyjdzie. Atakan w sumie jest do wzięcia. Go Atakana bierzemy. Walczmy w to. W sumie strasznie szybko to bierzemy. Oni mnie widzą, ale to nie ma znaczenia. Olaf ma w ogóle kryta? O kurwa, gościu gra Olafem pod kryta. Tego jeszcze nie grali, nie? Może tu kogoś wyciągnąć za ścianki? A. Dobra, autoskill. Co, wbiegamy w nich? O kurwa, co on z nim zrobił? Dobra, Erka tu? Dobra, nice. Kończymy tu z tym ziutkiem? A, jakbym go trafił, to by mi staki zostały. One-shotujemy w sumie te towery. Tego ziutka też. Wszystkich one-shotujemy. Ja pierniczę, ale pojebana gierka, nie? I w ogóle znowu gra za Henem i ja ani razu się nie zrespiłem. Ale dobra, GG. Fajna, fajna gierka, nie?